Hej, witajcie na moim pierwszym odcinku. Takim, nie wiem co na nim będziemy robić, prawie że. Ale coś mam w planach. Dzisiaj prawdopodobnie posubskrybujemy sobie kanał i to będzie missus Scarlett. Kto jest na łapkę w górę, bo na tym kanale nie mam prawie że nic posubskrybowanego, więc chociaż takich youtuberów. Hmm. Twoje sukcesy zostaną na twoim kanale. E, dobra, nie ma sprawy. <laughs> E, Tula. E, jeszcze była jedna taka. Nie pamiętam jak, ale dobra. Gram Paula. No wiecie co, to wystarczy tak, że wejdziemy tu. Mam Amerykę, jeden Student, Hopelinka, Chris Games.
Hej, hej, witam wszystkich bardzo serdecznie, zapraszam Was dzisiaj na nowy odcinek muwistar Planet.
Nie, nie, nie.
Zapraszam do oglądania, łapka w górę i oglądamy.
O, może muwistar Planet, wejdziemy sobie.
W poprzednim odcinku, jak kupiłam boostera, powiedzieliście, że nie
Chodźcie, wejdziemy sobie. M S P. Ja zaraz się z wami widzę na nim. Dobra, logujemy się i to będzie ciekawe, czy ktoś nas zaprosił. Dawno na nim nie byłem. Dzisiaj trochę nawet na nim pospędzam czasu. Może zrobię z M S P serię. Dzisiaj trochę jednak grałem, miałem V I P a. Nowego konta za bardzo nie chcę zakładać. Więc przepraszam za coś. Oh no, mój V I P minął. <laughs> Nagrywam teraz i wchodźcie na mój kanał. To już nie będzie Norbert. To będzie Chrisogami. Nagrywam teraz i wchodźcie na mój kanał Chrisogami. Yy. Mogę? Czyż nie jestem V I P-em? A nie jestem już V I P-em, ponownie jestem V I P i kup Diamond, Starcoin i więcej fajnych. Tak. E, wiecie co? Na razie nie chcę. Diament mono, chcę, że nie wiem co bardzo z nim zrobić. Ale dobra, pierwszy tutaj mój profil. Coś tutaj mi się wykonało. Eee, zapowiada już ponad trzy. Posiada użytkownika. A, posiada. Patrzcie, no fajnie nam już tam idzie.
E, Trendy Vampir. Matko, to jest opcja konserwacji, co tutaj się działo. E, wiecie co? A pójdziemy sobie stworzymy dzisiaj film. Ten odcinek będzie oparty na filmie. Szukam aktorów. Nie, to my sobie mój, nasz stworzymy, dzieci. Kochani. Kurde, tylko mogłem jej dać jakiś strój. E, dobra. Więc poczekajcie. Tutaj się chyba zmienia tło. Jak dobrze pamiętam, dam postawić City. City. Go. Dalej. O, to jest nowe. Dobra, jestem. Dobra, więc ona niby tu będzie chciała usiąść. Druga rola nagle będzie, że niby tu przychodzi jej koleżanka, a damy, wiecie co? Emmalon. Jakąś Emmalon. Nie znam, ale no znam. Najlepsza przyjaciółka to jest mój... Nie, to nie jest mój. To jest mojej koleżanki. Fajnie. No to musimy dać plusik. O, Emmalon! Hejka, co tam u ciebie? <laughs> I tak. Wy tutaj we dwie przyszłyście. To mam już na to duży temat. Nie. Poczekajcie, ja sobie to od nowa zrobię w swój zresie. No wiecie co, albo jednak nie robimy tego filmu, bo za dużo też pracy. Eee, ten film chcę zapisać? Nie. Wiecie co, może sobie obejrzymy moje przyjaciele, moje. Zrobię tak prywatne, no. Będziemy, idziemy popływać. Podróż Diana Krul. E, chodźcie, to fajnie, moim zdaniem to fajnie. E, przy, zaraz z wami się widzę po wynagrodzeniu. Witam was. Pre, Diana Krul prezentuje. Idzie, prezentuje Diana Krul. Idziemy popływać!
No właśnie, a możemy jakieś to skorzystać z okazji, bo cały czas mamy nawet super, a ja zawsze mam rację, dziewczyny. Nie zawsze masz rację, no właśnie. Super, moim zdaniem rola wyszła, więc łapka w górę i oglądamy. Moim zdaniem bardzo fajnie wyszła. E, tutaj występowała tak: Diana Krul, Gina pięćdziesiąt, Pixie Star. Pixie Star bardzo fajnie, znam ją, wiem kto nią jest właścicielem, miło mi ją, jak to ogląda, łapka w górę. Tutaj jest tak, że moja simka będzie występ... Moja simka, uuu, o Simsach już myślę. Będzie musiało być Sims. Będą musiało być Simsy od razu. Yy, prezentuję Diana Krul, podróż do kina. <laughs> I idę do kina. O, hej. Na co idziesz do kina? Bo ja na... Yy, ja też siadam koło. No to idziemy, oko, zapraszam do oglądania. Yy, tak, bo to niby ona ją zaprosiła. M. Malon, a Diana przyszła do niej, bo ona M. Malon ją zaprosiła, więc moim zdaniem bardzo fajne wyszły filmiki. Więc jeszcze możemy sobie ten obejrzeć filmik. Moim zdaniem, czy fajny, czy głupi, mnie to nie obchodzi. Moim zdaniem się liczy to, czy fajne, czy głupie, obojętnie. Yy, prezentuję Diana Krul. To idziemy do kina, dziewczyny. <laughs> Tutaj, tutaj chyba było siedem ról, więc tu mogę jak coś nie nadążyć, więc przepraszam. Ale nie, może nie będę czytać. Hej dziewczyny! Yy, hej mamuś! Cześć! To idziemy dobrze. To idziemy dziewczyny dobrze. Moim zdaniem to jest już zwariowane, ale moim zdaniem łapka w górę, także na to się liczy. Zapraszajcie, ja, ja mam Diana Krul. Y, tutaj market. Czy to jest V I P? V I P. A co ja pisałem? Do numer jednej konserwacji. Hej. Nagrywam. Wejdź na mój kanał. Kriso. Nie, poczekajcie, to było. Było Krisogami. Tu. Dobra. Na mój kanał. Kry, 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 i, s, o, gami. E, dobra, więc ja ten odcinek będę kończyć, więc po prostu lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie i widzimy się w następnym odcinku.
W następnym odcinku będziemy oto tworzyć luk. Jaki luk nasz będzie? Czy jestem kreatywny, czy nie? Zastanówcie się bardzo, piszcie w komentarzach, czy jestem kreatywny, czy mam fajne pomysły, czy i co najbardziej lubicie w tworzenie, budowanie, granie, nowe serie. Co wolicie? Zaradźcie mi. Nie mam w ogóle pomysłu, więc mam nadzieję, że mi pomożecie. Liczę na was, moi widzowie. Mam nadzieję, że obejrzycie następny odcinek oczywiście na moim kanale. Pa. I widzimy się po prostu w następnym odcinku, więc lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie i widzimy się w następnym odcinku. Pa, pa!